Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie byki, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopytanymi. A widzę, drogie byki, że tutaj ostatnim czasem być może był u Was jakiś romans. Romans mógł być z osobą z trygonu ognia. Panowie mogły mieć osobę, kobietę spod znaku lwa, a panie mogłyście mieć mężczyznę z trygonu ognia, tak jak mówię, może lew, może baran, może strzelec, nie wiem. Widzę, że było tutaj gorąco, miło, miłośnie, bo karta słońca i karta dziewiątki kielichów tutaj jak najbardziej było bardzo przyjemnie, ogniście. A teraz na dany moment widzę, mężczyzna się zablokował. Widzę, że na dany moment tutaj w relacji nic się nie dzieje. Jest tak zwane zawieszenie. Ktoś się blokuje. Albo to wy, drogie panie, blokujecie się na tego mężczyznę. A mężczyzna zastanawia się, nie wie, co się dzieje. Widzę, że tutaj przechodzi taka zmiana. Albo to być może mężczyzna i blokuje się i właśnie w zawieszeniu jest. Tutaj może chodzić być może o dziecko, może tutaj jest jakaś wpadka, może ktoś zaszedł w ciążę i mężczyzna boi się odpowiedzialności, boi się tego lub być może zaczęliście wspominać mężczyźnie o dziecku, że chcecie mieć dziecko, bo tutaj mi dwie karty mówią o ciąży, o dziecku. To być może dlatego mężczyzna wystraszył się tego i być może nie jest gotowy jeszcze na powiększenie rodziny albo na przejście do takiego etapu już jakby rodzinnego w waszej relacji, bo widzę, że tu nie chodzi o rodzinę, a bardziej chodzi o osoby wolne, które właśnie spotykają się, są w romansie. Nie widzę tutaj trzecich osób, tylko po prostu widzę takie nieporozumienie i zastanawianie się właśnie między właśnie osobami wolnymi, które są w romansie, spotykają się w relacji.
Tutaj widzę, że właśnie bardzo prawdopodobne, że mężczyzna właśnie zrobił pauzę. Tak jak mówię, albo się po prostu boi, nie jest gotowy na poważniejszą relację lub na właśnie, jeżeli chodzi o dziecko, być może nie jest gotowy jeszcze, żeby zostać ojcem. I tutaj się nad tym zastanawia. I on potrzebuje tak jakby tego wyciszenia i tego zawieszenia relacji. Być może jeszcze mężczyzna mieć tajemnicę, być może on nie może mieć dzieci, bo tutaj jeszcze wyszła u nas karta arcykapłanki, to widocznie on coś ukrywa. I szuka tutaj w pustelniku wyjścia z tej sytuacji, być może szuka odpowiedniego jakby podejścia do Was, ażeby Wam w jakiś sposób to wytłumaczyć, powiedzieć, ale tutaj widzę, jest blokada. Mężczyzna może się właśnie bać, obawiać, że być może jego zostawicie, nie zrozumiecie. Może być taka sytuacja. Tutaj bardziej widzę, że może chodzić właśnie o dziecko i obawy. Obawy właśnie z tym związane i dlatego mężczyzna może być właśnie w takim zawieszeniu i nie pojawia się, nie dzwoni, być może nie odpowiada na wasze telefony, dlatego że właśnie tutaj są obawy. Jeżeli nie chodzi o dziecko, to być może właśnie mężczyzna potrzebuje tego czasu, bo w sumie tutaj jest karta świat, to być może właśnie zastanawia się nad poważnymi zmianami w waszej relacji. Być może chce przejść na etap już jakby na level wyżej. Też niewykluczone, że mężczyzna myśli o odejściu, bo w karcie świat tutaj to jest karta dualna, także tutaj coś kończymy i kończymy pewien etap w swoim życiu, idziemy w nowy etap, a czy razem, czy osobno, to też tutaj tego nie widzę. Nie mogę Wam powiedzieć. Po prostu tylko widzę, że mężczyzna zastanawia się poważnie, ażeby zakończyć jakiś etap w swoim życiu i przejść na drugi. Może z Wami właśnie chce założyć rodzinę. To już każdy odbierze, jak jemu pasuje. Pamiętajcie, rozkład jest ogólny i na pewno ze wszystkimi nie będzie rezonować. Anyway, mężczyzna tutaj widzę ma dylemat, ma jakąś tajemnicę, coś skrywa i po prostu szuka jakby mądrego wyjścia z tej sytuacji. A drugi rząd dla nas mówi, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu.
A tutaj widzę, pojawiła się po raz drugi karta właśnie pustelnika. To tutaj widzę, że to jest dobre właśnie takie odsunięcie się, ażeby złapać równowagę, o czym tutaj dla mnie dwie karty mówią, o złapaniu równowagi, równowagi emocjonalnej, równowagi, zbalansować tą całą sytuację, co tutaj dla kogoś właśnie coś, co męczy. To właśnie to jest potrzebne dla kogoś. Albo to dla waszego partnera, drogie panie, jeżeli właśnie jesteście z taką osobą, lub też dla was, drodzy panowie spod znaku byka. Być może wy też jesteście w tej energii. Ja tutaj przedstawiłam tylko mężczyznę trygon ognia, ale to niekoniecznie, wy też możecie być właśnie w takiej energii. Energii króla buław to, że jesteście w romansie, jesteście w działaniu z jakąś osobą. No to pamiętajcie, że energię możemy zamieniać. Jeżeli się odnajdujecie właśnie w tym czytaniu, to zamieniajcie energię tak, jak dla Was właśnie pasuje. Także widzę, że dobre by było właśnie odsunąć się od towarzystwa, ażeby właśnie przemyśleć te swoje problemy, swoje sprawy, które Was dręczą, ażeby właśnie złapać tą równowagę. To będzie dobry tydzień na to. Jeżeli już osoby od jakiegoś czasu są w takim zamknięciu, w energii pustelnika, to widzę, że w tym tygodniu złapiecie tą równowagę, bo tutaj dla mnie dwie karty o tym mówią. Jak szóstka monet, tak i karta umiarkowania, to tutaj jest złapanie równowagi emocjonalnej. Jeżeli były jakieś nieporozumienia, to tutaj karty mówią mi o zgodzie, dojście do porozumienia, pogodzenie się. Też tutaj widzę, drogie panie, może ktoś właśnie przyjść do Was z przeprosinami, tak jak tutaj widzimy na tej karcie. Tutaj ktoś klęka przed kobietą, tak jakby być może prosi o przebaczenie. Karta umiarkowania mówi nam o zgodzie, o przebaczeniu. Także bardzo możliwe, że osoba, która była z Wami pokłócona lub w jakichś nieporozumieniach, to tutaj będą przeprosiny. Ogólnie widzę spokojnie. Spokojnie i z takim umiarem wszystko. Też tutaj jeszcze widzę taką sytuację, że być może ktoś zmagał się ze zdrowiem. Tutaj widzę, mógł być pobyt w szpitalu. Bardzo prawdopodobne, że starsza osoba, to widzę, że w tym tygodniu jest jakby złapanie równowagi dla tej osoby, która była chora. I widzę, że jest możliwość bliżej końca tygodnia opuszczenia kliniki, opuszczenia szpitala. No widzę, że tutaj Ta osoba wraca do zdrowia, ta osoba wraca do energii. Bardziej widzę, że tutaj chodzi o starszą osobę, ale też niekoniecznie. Być może i z młodszych ktoś miał problemy zdrowotne, to widzę, że wychodzicie z tego. Też co byłoby dobre, to odciąć się i odejść od tego, co wam nie służy, co was rani, co wam nie daje zadowolenia. A jeżeli były osoby takie, które wam były dłużne jakieś pieniądze, to widzę, że też tutaj będzie zwrot gotówki. Jeżeli wy, drogie byki, byłyście komuś dłużne pieniądze, to też tutaj widzę, że w tym tygodniu znajdziecie wyjście z trudnej sytuacji poprzez właśnie tego pustelnika i będziecie właśnie w stanie zwrócić to, co u kogoś tam pożyczyliście. A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Tutaj widzę lenistwo. Lenistwo tak jakby w pracy. W pracy komuś się nie chce pracować. Też tutaj widzę dużo zranienia, zranienia emocjonalnego, dużo przeżyć, blokada. Być może tutaj wy, drogie panie, blokujecie się, nakręcacie się. Po raz drugi tutaj się pojawiła u nas ósemka mieczy. To jest blokada. Ktoś tutaj wyolbrzymia całą sytuację. Tu jest powiedziane, nie rań się, droga, droga, droga pani byk, <laughs> pani byku. <laughs> Po prostu, drogie byki, nie rańcie się. Nie wbijajcie sobie tej trójki mieczy, trójka mieczy, dziewiątka mieczy, ósemka mieczy. To jest naprawdę depresja, nakręcanie się i takie nieprzespane noce. Widzę, że właśnie przez osoby z trygonu ognia. Po raz drugi pojawiła się karta króla buław. Także prawdopodobnie przez tego mężczyznę, który właśnie na dany moment jest w zawieszeniu, wy się po prostu nakręcacie. Tutaj jeszcze mamy kartę cesarza, to też jest ognista energia, może być osoba spod znaku barana. Tutaj karty, co dziwne, nie dziwne, po prostu tutaj te trzy karty, które są dopytane, tu są właśnie na tych dwóch kartach mamy ogniste energie króla buław i cesarza. Oni są odwróceni od tych przeżyć, oni od tego się odwracają. Tutaj karty wam radzą, odwróć się od tego, odpuść to, odpuść tą energię. Ja nie mówię, że macie odpuścić tego mężczyznę, po prostu wyjdźcie z energii, która was rani, która wam nie daje spokoju.
Odwróć się. Królowa Monet, to jest wasza energia. Odwróć się od tego. Nie przeżywaj, nie nakręcaj się. Karta gwiazdy, oddal się od tego. To jest dla was niepotrzebne. Tutaj, drodzy panowie, no bardziej widzę mężczyzn, bo widzę mężczyznę. Tutaj, tak jak mówię, ktoś ma lenia do pracy. Nie chce się komuś pracować. Tu karty mówią: wstań, rób coś, żebyś później nie był właśnie w energii trójki mieczy, bo tutaj jest cesarz, tu jest pan pracodawca, także żebyś później nie został ukarany jakimiś, możesz być właśnie, ponieść później konsekwencje jakieś z tego tytułu. Także takie macie ostrzeżenia na ten tydzień. Okej, to tyle. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję. Życzę Wam samych pomyślności, wytrwałości w tej trudnej sytuacji. Wyjście z tej ciężkiej energii. Niech Wam słoneczko przyświeca i niech się Wam świat otwiera. Niech świat będzie dla Was otworem. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się. Pa!